Siema ludzie, tutaj Blazejek dwanaście, a to jest, y, są Pokemony Fire Red. Tak, to będzie nowa seria, w której z wami, z wami gram w Pokemony Fire Red, tak. Zaczynamy grę. Tutaj możecie sobie przeczytać, ale to nie trzeba tego czytać. Tutaj macie o cały tekst naszego pana profesora Oaka. A on tutaj wszystko wam mówi. Czyta, możecie czytać jak chcecie. Ale po prostu piszcie mi w komentarzach, czy, czy chcecie czytać, czy nie. Bo jak nie, to będę przyspieszał po prostu. No i to jest ogólnie pan profesor, ogólnie. Teraz nas zapyta, czy jestem chłopcem, czy dziewczynką. No ja jestem raczej dziewczynką. Ja żartuję, chłopcem. Dobrze. No i się będę nazywał B L A Z E I Blazej. Tak. A to mój wnuczek Gary. Tak się nazywał w filmie, ale ja, ja mam dla niego lepsze imię. To będzie... Oj. O! Tak, on tak się nazywał. I o, przypominam sobie, to, to była parowa? Tak. Właśnie tak, to była parowa. Okej, i zaczynam w, w naszym pokoiku, to jest nasze łóżeczko ogólnie. O. Oj, dobra. Tutaj pierwsza rada, jak będziecie grali, to tutaj y, w tym komputerze y, są, mm, jest potion. Podejmij i tu jest potion. Podejmij. Możecie wyjść, ok. Idziemy na dół. Ale trochę mam katar, ale dobrze. Idziemy na dół, tutaj wyjdziemy z domku. I wychodzimy tutaj, ale nas zaczepi oczywiście profesor, który powie, że nie wychodź, bo tam są dzikie Pokemony i mogą ci tam coś tam ci zrobić i w ogóle. No i teraz nas zaprowadzi do swojego y, laboratorium, gdzie wybierzemy sobie jednego z trzech Pokemonów. Tu tryb turbo, żeby było szybciej. Dobrze. Tam leżą trzy Pokemony. Haha, znajdują się we, wewnątrz tamtych Pokebali. Gdy byłem młody, byłem trenerem Pokemonów. Tak, ale teraz jestem już stary i zostały mi tylko te trzy. Te podstawowe trzy. Możesz wziąć jednego i idź, wybierz sobie. No i paruwa powie, że oj dziadku, to niesprawiedliwe, bo ja, bo on dostanie, a ja nie. No, on powie, spokojnie, parowa, ty też dostaniesz. Dobrze. Ja wezmę... Mm, Kogo by tu brać? Mm. Wezmę Bulbazaura. Tak, wezmę Bulbazaura. Tak, biorę Bulbazaura. No i teraz otrzymał Bulbazaura. Mm, on będzie się nazywał... Nie, nie będę tam dawał imion. Dobrze, no to sobie idziemy, a teraz nas zaczepi paruwa i powie: oj, chodź, przetestujemy nasze Pokemony. Ja w te walki będę przyspieszał, bo są trochę nudne i wiecie. Dobrze, to ja przyspieszę. Czy wygram, czy nie? O! Oj, przegram, przegram, przegrałem. Oj! Jest! O, je, wygrałem. Tak, to się nazywa. To się nazywa wygrana w wielkim stylu. Super. Dobrze, idziemy dalej. No i tutaj teraz jest takie zadanie, że musimy po prostu stąd... A, jeszcze tutaj możemy pójść do siostry tego. Ona ma dla nas mapę. A nie, to dopiero później. Dobrze, to idziemy. A tu będzie taka dziewczynka, której... O, patrz, podpisałam ze znaku te wiesz w ogóle. Dobrze, idziemy dalej. Tutaj mogą nas Pokemony zaczepić po drodze. O, widzicie właśnie tutaj. O, P J, którego na pewno złapię. Bardzo lubię tego Pokemona. Bardzo, bardzo lubię. Bardzo lubię ogólnie latające Pokemony i trawiaste, a także y, ogniste. No i duchy czasami mi się ten, jak się jakiś fajny duch trafi, to też nie pogardzę taką zdobyczą. Ale ogólnie każdy Pokemon jest dobry dla mnie i... No nie każdy, bo tam na przykład taki, wiecie, Caterpie dużo zrobi. No, uleczymy sobie Pokemona. Tak, chcę. Okej, dobrze, do zobaczenia. I teraz, żeby przejść dalej, trzeba iść do sklepu po Pokebole dla pana Ołka. O, on to jest na zaklepie, będzie, będą gadali, gadali, gadali. O, no i teraz możemy wrócić do profesora Ołka i dać mu to, co dostaliśmy. Dostaliśmy. Idziemy. O, tutaj nas zaczepił P J po drodze. Teraz mamy super atak, którego, który bardzo lubię. Leech Seed. Bardzo się przydaje w walkach na przykład z takim ludźmi jak Gary albo coś takiego. Można sobie, można sobie zasiać i w ogóle takiego gościa. Dobra. Przejdziemy tu.
Przejdziemy, o, dobra, i jesteśmy tutaj. Teraz tutaj wejdziemy. I tutaj, o. To przewinę tę rozmowę, to jest trochę nudna. Przyjdzie on i dostaniemy po pięć Pokeboli i Pokédex. Tak. Dostaniemy pięć Pokeboli i Pokédex. Teraz y, trzeba iść sobie po prostu stąd i można iść do siostry tego gare, y, parówy. Ym, aby, bo ona zaraz nam dała mapę. Tak, o, i nam dała mapę. Town map. Dobrze. No i na tym, no i na tym zakończymy nasz odcinek. Komentujcie, subskrybujcie i pamiętajcie, lajkujcie. Cześć!